Cześć. Zielonych tablic zaczyna przybywać jak grzybów po deszczu. Odzwierciedla to bezpośrednio ilość elektryków na naszych ulicach. Bardzo łatwo jest spotkać dwie zielone blachy obok siebie na światłach, zwłaszcza w większych miastach wojewódzkich. No ale właśnie, czy wszystkie samochody, które mają zielone blachy, mogą je mieć? Jakie elektryki nie mają zielonych blach? Co zielona blacha właściwie oznacza? Dlaczego samochody wodorowe widujemy z zielonymi tablicami? I dlaczego raz na jakiś czas widujemy na przykład Aurisa na zielonych blachach? Ja jestem Lopez i wożę się na prądzie. Zaczynamy wychowanie elektromobilne. Zapinaj pasy i jedziemy! Ale zanim zaczniemy, przypomnę, że każdy odcinek jest także w formie artykułu na bezszelestni.pl i podcastu. Praktyczne porady dotyczące użytkowania elektryków bardzo prostymi słowami czekają na Ciebie w serii Wychowanie elektromobilne. Konkretnie o luźnych tematach, jak na przykład czy elektryk jest eko albo projektowanie aut, gadamy w serii Herbatka z prądem. Najpopularniejsze elektryki wraz z najbardziej istotnymi dla użytkownika parametrami znajdziesz w bezszelestnym katalogu, na fejsie, na Instagramie i w zakładce na stronie. O elektrykach, energetyce odnawialnej i budownictwie energooszczędnym gadamy i dzielimy się doświadczeniami na bezszelestnej grupie dyskusyjnej na fejsie. Wszystkie linki w opisie, zapraszam, a teraz przejdźmy do zielonych tablic. Zacznijmy od początku. Początkiem w tym przypadku uważam dokumenty, akty prawne warunkujące bezpośrednio, kto może mieć zielone tablice, komu się one należą. W tym przypadku będę się posiłkował po pierwsze Dziennikiem Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej dnia 10 lipca 2019, pozycja 1272, co jest rozporządzeniem ministra infrastruktury zmieniające rozporządzenie w sprawie rejestracji i oznaczania pojazdów oraz wymagań tablic rejestracyjnych i ustawą o elektromobilności, która definiuje, która będzie źródłem definicji samochodów elektrycznych i nie tylko. W momencie, kiedy otworzymy dziennik ustaw na wspomnianej pozycji, na dzień dobry mamy informację, bo już paragraf pierwszy w rozporządzeniu ministra infrastruktury i budownictwa z dnia 11 grudnia 2017 w sprawie rejestracji oznaczania pojazdów oraz wymagań dla tablic rejestracyjnych wprowadza się następujące zmiany. Po pierwsze, w paragrafie pierwszym, w ustępie drugim, w punkcie szóstym kropkę zastępuje się średnikiem. Czujesz te emocje? Ale za to dodaje się też punkt 7 i 8 w brzmieniu. Po siódme, w pojeździe elektrycznym rozumie się przez to pojazd, którym mowa w artykule 2 punkcie 12 ustawy z 11 stycznia 2018 o elektromobilności i paliwach alternatywnych. Także nie czekamy i wbijamy na ustawę o elektromobilności zobaczyć, co to jest pojazd elektryczny. Może się czegoś dowiemy, może się zaskoczymy. Tego bym się bardziej spodziewał. Mamy definicję. Pojazd elektryczny. Pojazd samochodowy w rozumieniu artykułu 2 punktu 33 ustawy z dnia 20 czerwca 97. Mój rocznik. Wybacz, nie będę leciał teraz do ustawy, co zobaczyć, co to jest pojazd. Zaufajmy swojej intuicji, co to jest pojazd. W każdym razie, pojazd elektryczny, pojazd wykorzystujący do napędu wyłącznie energię elektryczną akumulowaną przez podłączenie do zewnętrznego źródła zasilania. Wracamy do dziennika ustaw. Wiemy, co to jest elektryk. I punkt 8. W pojeździe napędzanym wodorem. Rozumie się przez to pojazd, o którym mowa w punkcie 15 z ustawy o elektromobilności.
Pojazd napędzany wodorem. Pojazd samochodowy w rozumieniu artykułu 2, no tego samego co to jest pojazd. Pojazd wykorzystujący do napędu energię elektryczną wytworzoną z wodoru w zainstalowanych w nim ogniwach paliwowych. Mamy definicję elektryka i wodoraka. Nie wiem, czy się mówi wodoraka, w każdym razie ja tak mówię i zamierzam tak mówić, więc może przejść to do wirala. Zapraszam. No dobra, i co się dzieje z elektrykami i wodorakami? Lecimy dalej. W paragrafie 28. Na tablicy rejestracyjnej zwyczajnej, będącej tablicą rejestracyjną samochodową albo tablicą rejestracyjną motocyklową, jest wytłoczony numer rejestracyjny. Po pierwsze, barwy czarnej na białym tle, no tu się za wiele nie zmienia, albo po drugie, barwy czarnej na zielonym tle w przypadku tablicy rejestracyjnej wydawanej dla pojazdu elektrycznego albo pojazdu napędzanego wodorem. I tutaj mamy temat zamknięty. 1 stycznia 2020 wchodzą zielone tablice, w sensie w tablice z czarnymi literami i zielonym tłem. Definicja jest dosyć jasna. Pojazd elektryczny i pojazd napędzany wodorem. Teoretycznie mamy temat zamknięty w oparciu o nie jakieś domysły, tylko ustawy, dziennik ustaw i ustawę o elektromobilności. Ale rodzą się dwa pytania. Po pierwsze, mamy samochody z kategorii z typu szeregu hybryd plug-in. O hybrydach plug-in mamy spory odcinek rozważający wszystkie możliwe przypadki. I pod grupą hybryd typu plug-in, czyli PHEV, jest kategoria pojazdów RF, czyli wyposażonych elektryki, wyposażone w spalinowy agregat, tak zwany range extender, pilnując się definicji, no ale przekładając z polskiego na nasze agregat, którego zadaniem jest nie napędzać koła, ale dostarczać prąd wyprodukowany przy pracy silnika spalinowego, czyli dokładnie tak jak działają pociągi spalinowe. Tu ciekawostka, może zaskoczenie dla niektórych. W międzyczasie, jeśli znasz kogoś, kto się zajmuje pociągami i mógłby oprowadzić po bardziej technicznej stronie właśnie szynobusów, czyli pociągów spalinowych, to daj koniecznie znać w komentarzu. A teraz wracamy do zielonych tablic i do przypadku. Nieuwzględnione są w ogóle hybrydy typu plug-in i w podkategorii samochodów elektrycznych z range extenderem, bo ja bym to nadal nazwałbym to elektrykiem nieczystym, bo mówimy o czystych elektrykach i o hybrydach, więc niech to będzie elektryk nieczysty, zanieczyszczony właśnie tym agregatem, który zanieczyszcza powietrze. Nadal jesteśmy w punkcie wyjścia. Interpretacja jest troszeczkę na chłopski rozum w tym przypadku, dlatego nie wiem, jak się czepiać wszelkich możliwych słówek, przecinków, a w momencie, kiedy ustawa się zaczyna od tego, że ktoś kropkę zastąpił średnikiem, prawdopodobnie jest to dosyć istotne, ale w definicji mamy elektryka i wodoraka. Jak to rozumieć? To są samochody pojazdy bezemisyjne. O tym, czym się różni pojazd bezemisyjny od elektrycznego, mamy odcinek Herbatki z prądem. Zapraszam. Niestety, grupa hybryd plug-in RF, kategoria hybryda, kategoria plug-in, podkategoria RF, czyli Range Extender, agregat, nie załapie się na zielone tablice. Jaka jest z tego konkluzja? Po pierwsze, zielone tablice otrzymują samochody bezemisyjne i to wynika z definicji, to jest samochód bezemisyjny. Nie chodzi mi teraz o jakieś dyskusje pseudoekologiczne, że co z tego, że twój elektryk jest bezemisyjny, skoro i tak jest naładowany z węgla i mydlisz oczy i Wystarczy sobie poczytać komentarze w innych filmach. A w ustawie o elektromobilności jest jeszcze ciekawa definicja hybrydy, do której na chwilę nawiążę. Paliwo bunkrowane LPG to nie. Pojazd hybrydowy, pojazd samochodowy o napędzie spalinowo-elektrycznym, w którym energia elektryczna jest akumulowana przez podłączenie do zewnętrznego źródła zasilania. Czyli z definicji pojazdem hybrydowym jest tak naprawdę plugin. No dobra, mamy rozpatrzone studium przypadków. Komu się należą, komu się nie należą. Mam nadzieję, że rozwiało to również wątpliwości wokół bardzo sławnego zdjęcia Aurisa z zielonymi tablicami, nawet chyba nie plugina, więc tym bardziej zwykła hybryda nie dostanie zielonych tablic. Mielibyśmy naprawdę wysyp zielonych tablic, głównie z kogutem tak na dachu na ulicach. Hybryda range extenderem też niestety nie. O hybrydach z range extenderem pogadamy kiedy indziej, dlatego że uważam to za dosyć ciekawy kierunek jako półśrodek w rozwoju elektromobilności, ale mówię o tym kiedy indziej. Żaden samochód inny niż tak zwany czysty elektryk nie dostanie tablic zielonych i tablice zielone dostanie również wodorak. Czyli na przykład Toyota Mirai, która była widziana na ulicach Warszawy pod siedzibą pewnej telewizji, a jedna Toyota Mirai była też widziana ostatnio na cegłach. Nie pamiętam w jakim miejscu, ale była widziana. W każdym razie mamy jednego jeżdżącego wodoraka mniej. O wodorakach kiedy indziej w charakterze technologii, ale konkludując, od 1 stycznia 2020 zielone tablice, czyste elektryki i wodoraki, co się sumuje na grupę pojazdów bezemisyjnych. Oczywiście mamy pełen przekrój pojazdów, czyli nie tylko samochody, ale też jednoślady, wszystkie inne, dlatego że wszędzie tam, gdzie jest zwykła tablica rejestracyjna wchodzi i jest montowana zwyczajowo, jest montowana też taka sama, tylko zielona. A taki case na koniec, nie mylmy zielonych tablic elektrycznych z zielonymi elektrycznych, bezemisyjnych, z zielonymi tablicami tak zwanymi profesjonalnymi. Są też tak zwane stare zielone tablice rejestracyjne. One nieco inaczej wyglądają, dlatego że mają zielone litery na białym tle i jest zielone obramowanie. To są tak zwane tablice profesjonalne. Też niedawno je wprowadzili, dlatego że 11 lipca 2019, także na pół roku przed zielonymi tablicami bezemisyjnymi. Takie tablice wydawane są dealerom samochodów, producentom i jednostkom badawczym, które przeprowadzają na przykład testy homologacyjne. Więc samochód z tablicą rejestracyjną białą z zielonymi literami nie oznacza samochodu bezemisyjnego. Totalnie co innego, to jest inna grupa równoległa do tych, o której w innej ustawie, ale znaczy w tej samej ustawie w innym miejscu. W sumie ciekawe, czy w momencie, kiedy mamy pojazd bezemisyjny, który ma zielone tło i będą przeprowadzane na nim badania, więc będzie miał też zielone litery. No ciekawe, czy to tak działa. Tego akurat nie wiem. Która tablica przysługuje mu bardziej? Teoretycznie bardziej przysługuje mu ta profesjonalna. No ale temat pozostawiam otwarty. A jeśli może widziałaś czy widziałeś tablicę rejestracyjną z zielonym tłem i z zielonymi literami, podczas kiedy jakieś UFO jechało, robiło badania na przykład na autonomiczną jazdę, to daj znać. Może coś umknęło, może o czymś nie wiem.
No dobra, to by było na tyle. Bazowaliśmy na dokumentach oficjalnych, oficjalnych ustawach, aktach prawnych, więc nie pozostawiają one większego pola do manewru, do dyskusji. Możemy podsumować grupę pojazdów, do których można założyć zielone tablice jako pojazdy bezemisyjne. Tyle na dziś. Daj proszę znać, czy taka forma dosyć luźna wychowania elektromobilnego jest równie wartościowa i przydatna. Jeśli tak, bardzo Cię proszę o komentarz, suba, łapkę, to naprawdę bardzo pomaga w szerzeniu takiej wiedzy, dostępności do materiałów. No wiadomo, karmi te wszystkie możliwe algorytmy. Zapraszam Cię na Face'a, stronę Instagram, tutaj i koniecznie na bezszelestną grupę dyskusyjną, gdzie codziennie gadamy, właśnie wymieniamy się doświadczeniami, raportami, pomysłami dotyczącymi po pierwsze elektryków, ale też energetyki odnawialnej i budownictwa energooszczędnego jako spójnej całości, bo ja powtarzam od swojego technikum, że elektromobilność jest dopełnieniem tej układanki spójności energetycznej. Co do grupy, tam nie ma głupich pytań, także czuj się swobodnie. Zapraszam na serię WychowanieELEKTROMOBILNE, nawet jeśli nie wiesz jeszcze o co pytać w charakterze elektromobilności, no to tam biorę cię za rękę i oprowadzam po światach elektromobilnych. A jeśli wiesz, ale na przykład spotkałeś się czy spotkałaś z tematem typu mamy zwykłe gniazdko. Dobra, można z niego pobrać 10 amperów czy też 16, bo gdzieś były jakieś ładowarki 16-amperowe, zasilacze typu cegła na przykład. No to właśnie wychowanie elektromobilne. Mamy serię Herbatka z prądem troszeczkę luźniejsza, czyli na przykład czy elektryk jest eko, bezemisyjny, ekologiczny, projektowanie aut i tym podobne tematy. Luźnie, ale konkretnie o luźnych tematach. No i zapraszam Cię do bezszelestnego katalogu, gdzie poglądasz sobie wszystkie możliwe elektryki obecne, nowe i używane, te, których jeszcze nie ma również, bo jest na przykład Lucid Air, świeża premiera, na którą osobiście czekam od 2018 roku, jak nie wcześniej nawet, 17. Fajne ma parametry, a podobno już był widziany na ulicach. A jeśli chcesz coś podrzucić do odcinka, to też śmiało kontakt jest w opisie. A tymczasem do następnego, cześć!